Dzień dobry, a dzisiaj witam Was w recenzji wody perfumowanej Loeve Solo Atlas. Zapraszam do oglądania. Są to kwiatowe perfumy dla kobiet i mężczyzn, zostały one wydane w 2021 roku. Twórcą kompozycji wybuchowej jest Nuria Cruelles-Boru. Nutami głowy są tunezyjskie neroli, mandarynka i różowy pieprz. Nuty serca to kwiat pomarańczy, petit garian, sól i mastyks. Nutami bazy są olibanum, haitańska wetiweria, konwalia, piwonia, piżmo i bursztyn. W tym zapachu dominują, proszę Was, białe kwiaty. Konwalia, no generalnie ten zapach kojarzy mi się, słuchajcie, z taką wiosną. Podobnie zresztą jak damski Gucci Bloom. Z tym, że słuchajcie, to jest bardziej unisex. I ten zapach jest trochę syntetyczny, aczkolwiek nie wpływa to jakoś negatywnie na odbiór tego zapachu. Jak chcielibyśmy używać tego zapachu latem, to raczej tak, słuchajcie, na takie rześkie, świeże poranki. Ponieważ właśnie ten zapach jest taki świeży, czysty. Fajny zapach, słuchajcie, do noszenia na co dzień, dla każdego. Niestety, słuchajcie, sami widzicie, ja mam ten zapach krótko, ponieważ właśnie ten zapach, to już wypsiukałem, krótko się utrzymuje na skórze, słuchajcie, 13 chmurek. Po 4 godzinach już czuć tylko blisko skórnie, więc jeśli po prostu idę na dłużej, to biorę je ze sobą. Chociaż uważam tak szczerze, że cena tych perfum regularna jest nieco zawyżona. Nie przejmuję się tym, ponieważ to i tak te próbki dostałem z okazji wymiany za Toma Forda, Beau de Jour. Tak, i Armani Oud Cèdre. Ten zapach, słuchajcie, niestety nie jest w moim stylu. Ja go sprzedaję. Jak ktoś jest zainteresowany, to proszę pisać do mnie na e-maila. To jest taki typowo zielony zapach. Przypominam wam, słuchajcie, jak się wchodzi do sklepu z sandałami, butami. Co jeszcze, słuchajcie? Sprzedałem tę resztkę taką Orto Parisi Megamare. Nie dlatego, słuchajcie, że ten zapach się nie podobał, tylko dlatego, że po prostu on był za mocny i jak, słuchajcie, po 2 tygodniach powiedzmy gdzieś coś założyłem takiego wcześniej, no nie, trochę tam mogło przytrzeć, to to pachniało jeszcze bardziej intensywnie niż to, co psiknąłem na przykład takiego Encre Noira 10 minut przed wyjściem. No to tak bez przesady, no. Tyle na dzisiaj, dziękuję za oglądanie odcinka, do widzenia.